Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty, ze mną Dawid Crazy Załęcki, witaj.
Cześć, witam.
Ogromne wyzwanie, kolejne ogromne wyzwanie przed Tobą, Jérôme Le Banner. Powiedziałeś mi wcześniej, że to jest osoba, którą podziwiałeś, którą śledziłeś, był to Twój idol, można powiedzieć.
Tak, dokładnie. On był, należał do czołówki światowej O K jeden, także jak Denis był młody i zapisałem go na sztuki walki, także śledziliśmy to razem, podniecaliśmy się na jego walki, na jego, na Ernesta Hosta, na Remiego Łoniackiego i Jérôme Le Banner poniekąd był też w takim czołówce dla nas idoli. No jest do dzisiaj tak naprawdę, no co, kawał chłopa, super fighter, także bardzo się cieszę, że będę z nim walczył. Jest to dla mnie, można powiedzieć, spełnienie i ukoronowanie takiej kariery mojej, nie? Amatorskiej, co prawda.
To jest też fajne, że chciałeś, żeby Denis poszedł w ślady e, właśnie Jérôme'a, a teraz z nim walczysz. Jakie to jest dla Ciebie uczucie, że gdzieś tam kiedyś go właśnie śledzili, śledziliście i pokazywałeś Denisowi, e, jak wygląda prawdziwy sportowiec?
Nie, no super, tak naprawdę spełnienie marzeń dla mnie, także nic lepszego nie można było wymyślić, także federacja mnie bardzo mile zaskoczyła, jestem z tego bardzo zadowolony, także no co, oby tylko dać fajną walkę, bez kontuzji i żeby było dobrze, nie?
Miałeś kiedyś gdzieś tam marzenia, żeby zawalczyć z taką personą właśnie we frikach? Czy w ogóle wizualizowałeś sobie, że coś takiego może się wydarzyć?
Nie, ja w ogóle nigdy nie marzyłem o tym, że ja zawalczę, ja nawet to tu nawet w życiu bym przez to, przez myśl nie prze-, przełkło. Jedyne co, to marzyłem o tym, żeby mój syn właśnie zawalczył i ja marzyłem o tym właśnie w tamtych czasach, żeby to on był w tej czołówce K jeden. Marzyłem o tym, żeby zawalczył w tych turniejach tam w Japonii, ale no poszło jak poszło, walczył we frikach, walczy też z dobrymi zawodnikami, tak jak na przykład jak Daniel, także topowy zawodnik światowy też, także Szpilka wcześniej, więc nieważne gdzie, ważne, że walczy.
Pytałem Cię o to wcześniej, ale znowu muszę o to zapytać. Nie chciałeś już mieć aż tak mocnego rywala. Gdzieś tam mówiło się o Marcinie Najmanie, który oczywiście jest cesarzem, ale nigdy w K jeden nie był tak dobrym zawodnikiem. Denis Labryga, Don Diego, teraz Jérôme Le Banner. No ta poprzeczka cały czas idzie coraz wyżej. Jak to w ogóle się odbywa, że dostajesz tak mocnych przeciwników, ty chcesz z nimi walczyć? No to też dobrze o tobie świadczy, że jednak no nie jesteś leszczem.
Znaczy, <laughs> leszczem. Nie wiem, kto to wymyśla, do mnie dzwonią, mówią, że mają kogoś dla mnie, no ja przyjmuję i stawiam się tutaj i walczę. No a kto to wymyśla, to naprawdę nie wiem, ale na pewno ktoś, ktoś ciekawie o tym myśli, nie? Że takie rzeczy wymyśla.
Wiesz, do Leszcza nawiązałem, bo na przykład mi takiego zawodnika na pewno by nie dali, a jakby zaproponowali, to zapytałbym się ich, czy wszystko z nimi w porządku. A ty bierzesz ich chyba bez zastanowienia. Jak powiedzieli Jérôme Le Banner, to pomyślałeś idol, ale pomyślałeś też, że no możesz z nim wygrać.
Znaczy nie pomyślałem, czy mogę z nim wygrać, ale mam szansę na, nawiązać walkę jakąś tam, a czy wygram, czy przegram, to ring zweryfikuje. Ja nigdy nie uważam, że wygram, czy nie wygram. Po prostu idę i robię to, co jestem w stanie, to na co i na pozwoli mi zawodnik. Nie wiem, przede wszystkim to jest mańkut, nigdy się tak z mańkutem nie biłem tak porządnie, więc też ogromne wyzwanie dla mnie. No, no cóż, trzeba się przygotowywać, zasuwać, na ile będę w stanie i kolejne wyzwanie życia, nie?
Masz gdzieś tam tą świadomość, że możesz pobić swojego idola?
<laughs> Nie myślałem o tym w ten sposób, no zobaczymy, jak to będzie.
Dobra. Powiedz mi jeszcze, e, jeśli chodzi o Denisa, no bo on też ma ciężkiego przeciwnika, Omielańczuk, e, K S W, mistrz K S W, no jednak jest to osoba, która będzie też ogromnym wyzwaniem dla Denisa. I ty, i Denis będziecie mieli podczas tej gali no chyba swoje najcięższe pojedynki do tej pory, które stoczyliście, e, w M M A czy w K jeden we frikach.
Tak, tak, ja już nawet mówiłem Denisowi, że tak naprawdę i ja, i on amatorzy i obydwoje mamy czołówkę światowego zawodowego fightu, czyli U F C, K S W, a ja mam K jeden, więc to są topowe gwiazdy, najlepsi w swojej klasie. Do tego obydwóch mańkutów i obydwóch już w takim wieku, można powiedzieć, emerytalnym, nie? W sumie jak ja. Także bardzo duże połączenie takich zawodników, przeciwników naszych, nie?
To jest też coś takiego, że będziecie to po-, takie walki, może Denis nie, bo tutaj jest, jest tam ogromny konflikt, ale czy ty tą walkę będziesz pamiętał, nieważne jak się zakończy, już do końca życia, że, że z taką osobą mogłeś się zmierzyć, no bo jednak sto jedenaście walk zawodowych w K jeden, no nie każdy może takiego zaszczytu dostąpić.
Nie, nie, no ja się jaram tą walką naprawdę mega, także bardzo się z tego cieszę i, i tyle. A jak to wyjdzie, zobaczymy na walce, nie?
Dobra. Jak myślisz, jak wy-, wyglądały negocjacje z Jeromem? Jak przedstawili twoją osobę, e, zawodnikowi, e, który gdzieś tam te, tych walk ma ponad sto na swoim, na swoim koncie? No musiało być to dosyć zabawne, oczywiście nie umniejszając, nie umniejszając twoich umiejętności, bo tak jak już wcześniej wspomniałem, nikt by Jeroma nie wpakował w pojedynek z tobą, gdyby cię też gdzieś tam nie doceniali.
Nie wiem, powiem Ci, nie myślałem o tym i nie mam zielonego pojęcia, jak to wyglądało, nie? Także no, nawet nie wiem, co powiedzieć.
Wcześniej też mówiłeś, że, y, już nie chcesz mieć tych spo-, y, takich pojedynków, gdzie no, dużo tej krwi się leje, dużo tego zdrowia tracisz. Y, kolejny pojedynek z taką personą. Nie chciałeś, nie myślałeś, żeby teraz już zmierzyć się z kimś no, troszeczkę gdzieś tam tymi umiejętnościami czy albo wiekiem słabszym?
No powiem Ci, że cały czas chciałem kogoś, jakiegoś rówieśnika, żeby...
Pod górkę ci robią tutaj.
Tak, <laughs> chciałem rówieśnika, żeby nawiązać tą walkę jakąś...
No rówieśnik jest, rówieśnik jest.
Tak, dali mi rówieśnika, tylko że no, nie sądziłem, że dadzą mi z, z światowej czołówki.
Rówieśnik miałem na coś takiego jak, no amator, rówieśnik, no po prostu w moim wieku i ktoś tam amatorsko trenuje.
Najlepiej to i to jakby było, nie?
Ale jak widać, są tam mądrzejsze głowy, wymyślili to. Ogólnie nie zastanawiałem się, bo walka mnie mega jara, także tak jak mówię tutaj, szacunek do przeciwnika mega, to był mój idol. Jest nadal w sumie tak naprawdę, więc tutaj tak naprawdę jest dobrze.
I w końcu młodość będzie po stronie Dawida Załęckiego, bo chyba pięć lat tam różnicy między wami jest na twoją korzyść.
Tak, jest pięć lat starszy ode mnie, ale tam na pewno dużo cięższy, wyższy, także on ma parametry chyba Labrygi, więc tutaj wiek już nie gra roli też aż takiej, na, u nas pięć lat różnicy to nie jest duża różnica, więc także formę ma naprawdę dobrą, więc tutaj nie ma co gadać.
A śledziłeś gdzieś tam jego te ostatnie poczynania, jak on teraz wygląda na, w perspektywie ostatnich, nie wiem, dwóch lat?
Tak, widziałem ostatnio, to kurwa, on nie wygląda gorzej ode mnie, a nawet może i lepiej, i kawał chłopa i rusza się naprawdę świetnie. Nie będzie lekko i do tego mańkut, nie? Gdzie to jest dla mnie duże utrudnienie, nie?
To też ciekawe, że przyjdą faceci gdzieś tam, którzy już są w średnim wieku, a swoją sylwetką, umiejętnościami i pewnie tlenem no mogliby pokonać niejednego zawodnika w wieku dwudziestu czy dwudziestu pięciu lat.
No, coś tam trenujemy i ja i on, a jak to będzie, zobaczymy w ringu, ile komu tlenu starczy, czy mocy, bo to każde przygotowania są inne, nie?
A ty gdzieś tam teraz Denisa motywujesz, no bo wiadomo, że ta waga jego poszła w górę. Pokazujesz mu swoją sylwetkę, mówisz: Denis, musisz troszeczkę zapierniczać, żeby, żeby nadrobić.
Nie, nic nie pokazuję. Ja myślę, że Denis do, dotarł już do niego, to i sam zrozumiał, także zresztą co ja mam pokazywać, jak on ojca widzi na co dzień od lat, więc on doskonale wszystko wie. Myślę, że dorósł już do tego, zrozumiał, dotarło do niego to, że masa to nie jest to, co on myślał i w końcu zrobi sylwetkę. Nie wiem, czy wyrobi się w czasie tutaj na tą idealną sylwetką, ale prędzej czy później on ją zrobi i będzie wyglądał jak na walkę z Kubiszynem niedługo już.
A możemy być spokojni o zdrowie Denisa, no bo zapowiadał, że wróci, jak już w stu procentach będzie, yy, będzie zdrów. No a teraz gdzieś tam ten boks nie może jeszcze bić się w K jeden, no gdzieś te obawy są, że znowu ta kontuzja się odnowi i będzie scenariusz taki, jak mogliśmy widzieć w walce na przykład z Tyburskim.
No właśnie dlatego Denis się decyduje na walkę w boksie, żeby nie narażać się na kontuzję, bo po co ma znowu wyjść tak jak było wcześniej, że spróbuje coś kopnąć, coś źle i noga znowu odmówi posłuszeństwa. Trzeba dać tej nodze jeszcze trochę, ona jest naprawiona, jest zrobiona, ale wiadomo, to czas goi rany i to musi wszystko jeszcze chwilę poczekać. Więc na razie decyduje się na walkę w boksie, taka jaka jest najbezpieczniejsza dla tej nogi, więc... A kolejna może już będzie w K jeden, kto wie.
Dobra, a ty jakie masz zdanie o Omielańczuku?
Jakie mam zdanie? No co, no dobry zawodnik, no wiadomo, już też u schyłku kariery, ale cały czas w formie, cały czas mocny, trudny, niebezpieczny, no swoje osiągnięcia w życiu ma. No i tyle.
Jeszcze powiedzmy o ostatnią kwestię. Jérôme Le Banner miał się bić kiedyś w Polsce z Marcinem Różalskim, teraz bije się z tobą. To też taka fajna historia.
Tak, tak, do tej walki nie doszło, tam coś nie, do, nie dotarł, nie wiem co tam się działo, ale nie dotarł na tą walkę i walki nie było. Może czekał na mnie.
Ty go powitasz po polsku.
Jak najbardziej chętnie.
Super, dzięki wielkie.
Dzięki również.
Dzięki.
Najlepsze antyfakty w internecie.